Michał Skorupa obchodzi swoje 13. urodziny sam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Serio? Sam obchodzić urodziny muszę, no trudno. Ale jak myślę, że pani Grażyna coś zrobiła pani Ani, znaczy mojej mamie, to będzie święty spokój i będę mógł zamieszkać z Maciejem. Wiem, że dzisiaj Michała urodzina, ale mam to w Tak się nie traktuje swojego syna, trudno. Proszę, idzie pani z nami. No dobra, no. <laughs> Co ja narobiłam? Idź. Dobra, stara pip, pip. 15 minut później policja dotarła na komisariat, no i zaprowadziła panią Anię Skorupę na przesłuchanie. A w tym czasie Grażyna Jupik idzie do psychiatryka odebrać Michała za psychiatryka. Michałek! Pani Glazy! Pani Grażyna! Ale fajnie, że ciebie zobaczyłem. Ja panią też oczywiście. No musi z nami zamieszkać, bo pani Ania Skorupa już poszła na policję. W sumie twoja mama. No, moja mama poszła. No dobra, przynajmniej będzie spokój. Nie będzie już mnie wysyłać do psychiatryka. No dobrze, to idziemy. Pani Grażyna Jupik wraz ze swoim synem Michałem i z Maciejem poszli już do domu na ulicę Siusiakową 26. Spoko, spoko, spoko. Byłam przy przesłuchaniu. Niestety grozi mi kara 26 lat więzienia. Myślę, że mamie Michała grozi jej około 30 lat więzienia, bo ja już z nią nie wytrzymam. Pani Annie Skorupie 39 lat za przestępstwo swojego syna grozi jej około 26 lat więzienia. W następnym odcinku. Serio, mamo, no czemu? Nie obchodzi mnie to! Nie wytrzymam już z nim. Robię! Piecze mnie w oczy. Au, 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 au.